Cześć, witam was wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę wam młodego bez oka, ciążę trwającą już 34 dni. Sprawdzimy sobie gniazdo i pokażę wam paczkę z futerkowe.pl. Zapraszam was jeszcze na kanał Max Hodowca, Hodowca Miłosz, Kohen Hodowla Królików, Hodowca Bartosz i Arsen. A pozdrowienia, tak jak zawsze, będziecie mieli na końcu filmiku. Zapraszam. Zaczniemy sobie od tego małego, który nie ma jednego oczka. Jest to mianowicie ten mały. Dam go może tutaj. Jak widzicie, nie ma on jednego oczka. Niestety. Nie wiem, czy tak się urodził, czy młode mu wydrapały. Te ma otwarte, ale tego niestety nie ma w ogóle. Nie, że jest zaropiałe, po prostu go nie ma. I nie wiem, czy po prostu młode, czy samica mu go wydrapała, czy po prostu urodził się bez oka. No nie wiem, ale ważne, że ma jedno otwarte, więc myślę, że przeżyje. Że nic z nim nie będzie. No i jeszcze taką <laughs> małą ten, że młode mają uciechę, bo tam jest dziura i sobie przechodzą klatki obok. Oczywiście zaraz tam wracają z powrotem. No i tak, teraz przejdziemy sobie do ciąży, która trwa już 34 dni. Jest to ta samica. Za niedługo powinna się okocić, miała się okocić 3 dni, 4 lub 3 dni temu. Dalej się nie okociła. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się okoci jeszcze. Bo była dzisiaj pani weterynarz zaszczepić mi króliki i powiedziała, że samica jest w głębokiej ciąży. No i wierzę w to, że się okoci. No to w sumie tu wam małe pokazałem. Tego bez oczka wam pokazałem. Ciążę trwającą 34 dni pokazałem. Teraz wam pokażę jeszcze, co zamówiłem na futerkowe. Nowa łopatka. Tamta mi się złamała, więc teraz mam i dużą, i małą. Na muchy. Jest taki proszek do rozcieńczenia z wodą. Potem jakiś spryskiwacz, posikam całe ściany, wszystko dookoła. No i kupiłem koper, 3 paczki. No i w środku to tyle i pójdę wam teraz pokazać małe kalifornijskie. Zatrzymam się tu jeszcze tylko na chwilkę u baranach, pokażę wam, jakie już są duże. Tym już pomału fajnie opadają uszka. Już jedno ma na pewno oklapnięte, drugie zaczyna. Więc ładnie. Tak mówiłem, kliki dzisiaj zostały zaszczepione. Między innymi ta samica już mogła być zaszczepiona.
Tutaj wszystkie, ten samczyk KC w środku, no i tutaj samica barana. I sorki za te dzwony, ale no i za to nie poradzę. Sorry za błoto, znowu dzisiaj lało porządnie, no i niestety się tak stało. Trudno, nic na to nie poradzę. Dobra. Ta samiczka wykociła się w środę, a ja to nagrywam w piątek. Film będzie w czwartek. No i tak, gniazdo już sprawdzałem, więc mogę wam powiedzieć, że samica ma 5 małych kalifornijskich czarnych. Pokażę wam tylko tego jednego. Tylko tak przykładowo. Pokażę wam, jak one wyglądają. O, może nie będę wyciągać całego. Są różowe. Jeszcze pomału robią białe. Więc tak, jeszcze tak przez kilka dni jeszcze będą całkiem białe. Tutaj nie stosował samiczki, ponieważ je karmi, wczoraj widziałem, jak je karmiła. Nawet stałem przy niej i w ogóle nie schodziła z gniazda, więc jest dobrą matką. Tutaj przy kurach zrobiłem takie coś, tutaj pod tym jedzeniem, pod tym wiaderkiem. Po prostu miałem trochę kostki, no i wyłożyłem, żeby ładnie to wyglądało. Pamiętacie, jak wam to pokazałem, to były krzesła, jakieś rurki, nie rurki, wszystko ładnie wysprzątałem i zrobiłem takie coś. No to chyba tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeszcze na końcu chciałem powiedzieć, że jakby coś, to nie biorę pomysłu od Hodowla Królików KC, OSC, FBM, SR, ponieważ też zrobił ciąża trwająca 37 dni. U mnie trwa 34 dni, to nie jest żaden clickbait. I z tym okiem, zresztą widzicie sami. No to ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, suba razem z dzwoneczkiem. Do następnego filmiku, trzymajcie się, no i cześć.